Przeliteruj słowo mężczyzna.
Ja to piszę przez szy i czy.
Tak?
Tak.
A tak bez żartów, no to koton?
Piw- pytałem o piwnicę, tak?
Piwnicę.
Żeby, żeby, okej.
Mhm.
Jak jest piwnica po angielsku?
Pierwsza literka będzie C.
E, <laughs> jak koton?
No, nie wiem dlaczego, ale mi się kojarzy już na C.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i dziś odcinek poprowadzi z nami specjalny wysłannik Radia zet, bilguun.
Oj, witam serdecznie. Dzisiaj będzie niezła boruta, bo sprawdzamy wiedzę maturzystów.
Zaczynamy!
Bogumił, Bogusz, ale cudne imię w ogóle. Mi się wydaje, że nawet bilguun jest bardziej popularny od Bogumił.
Bilguun?
No.
No.
To znaczy często...
Ja kojarzę się z Tańca z Gwiazdami, no.
<laughs> Ale siara. <laughs> Dzięki.
Spoko.
Pozdrów babcię. Jedna czwarta plus pięć dziesiątych równa się?
Jedna Jedna czwarta plus pięć dziesiątych to się równa trzy czwarte.
Nie mam pytań.
Pięć dziesiątych plus jedna czwarta.
No albo odwrotnie.
Jeden.
To do dwudziestu by trzeba było zaokrąglić. To jest dziewięć dwudziestych. Nie bardzo, o Jezu.
O Jezus, ja nie pamiętam, jak się ułamki dodawało.
Chwila, jedna czwarta dodać e, jedna druga, to są dwie drugie, czyli jeden. Czy to jest półtora?
Dwa.
Nie, jak, jak, jak?
Jedna czwarta.
Plus pięć dziesiątych.
Jeden.
Jedna czwarta plus pięć dziesiątych to jest jeden.
Co to jest Tamiza?
Tamiza to jest największa rzeka w Wielkiej Brytanii, która przechodzi przez e, Londyn między innymi i ma ujście lejkowate.
Bardzo ładnie.
Kojarzy mi się tylko z tamą, z nazwy, jak się zastawia wodę, żeby nie leciała dalej.
okay.
Ja bym powiedziała, że nie wiem, może z budową terenu.
Gdzie ta rzeka?
Afryce.
Francja.
Jak sądzisz?
Włochy.
Myślę o Azji albo Afryce.
Tamiza jest to piasek przy Morzu Śródziemnym, tak. Ludzie tam sobie chodzą, odpoczywają.
Mm. I gdzie to się znajduje? W jakim kraju odpoczywam ja teraz?
Tak, to się znajduje w Ameryce Południowej.
Mm.
Ciepłe kraje.
A.
Tamiza, no wyobraź sobie, że leżysz na Tamizie.
Mm.
Rzeka w Paryżu, we Francji.
Generator prądu? Yy, w, w Tamie?
W Tamie?
Mhm.
Czyli jak mamy tamę, instalujemy Tamizę i mamy prąd.
A nie, tam... Yy, nie wiem,
I <laughs> kopiemy bitcoiny.
To mogą być jakieś Chiny, to może być jakaś Japonia.
Ale co? Co? Co ta Tamiza w Chinach czy Japonii jest?
No, świątynią.
Przeliteruj słowo mężczyzna.
M, E, Z z kropką, C, Z, Y, Z, N, A.
Beautiful.
Ja to piszę przez szy i czy.
Tak?
Tak.
M, E,
Rzecz z kropką, C, Z, Y, N, A.
My, E, R, Z.
Aha.
M, E, E, S, nie, no, S, Z, <laughs> Mężczy, C, M, M, E, S, Z, E, albo R.
No jak się mówi poprawnie Amsterdam czy Rotterdam?
No zależy, o które miasto ci chodzi, bo są dwa takie miasta.
Znaczy Rotterdam to jest po angielsku, nie? Czy nie?
Nie, Notre Dame to jest katedra, nie Rotterdam. Yy...
Znaczy mówi poprawnie Amsterdam czy Rotterdam?
Amsterdam. Tak mi się wydaje.
Amsterdam. A może to jest tak, że na przykład, nie wiem, jak ktoś starszy to mówi Rotterdam, a jak ktoś młodszy to Amsterdam?
Może... Może tak jest.
No to są zupełnie dwie różne rzeczy.
No i widzisz, że to się nie zgadza, bo ty na przykład mówisz, nie, geografia to nie, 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 ale takie rzeczy znasz.
No to jest dosyć logiczne. Amsterdam to jest e, państwo, Rotterdam to jest miasto.
Aha. A. Przetłumacz z angielskiego i przeliteruj słowo piwnica.
Basement. B, A, S, E, M, E, N, T.
Nienawidzę angielskiego.
Dlaczego?
Jest to...
Why?
Ja jestem słaby z angielskiego.
Why? Why?
This is no my English.
B, A, S, S, M, E, N, T. N, T.
A tak bez żartów, no to koton?
Piw pytałem o piwnicę, tak?
Piwnicę.
Żeby, żeby, okej.
Mhm.
Jak jest piwnica po angielsku?
Pierwsza literka będzie C?
E, <laughs> jak koton?
No, nie wiem dlaczego, ale mi się kojarzy, że to C.
A to będzie B, A, S, M, N, T.
Ja to wiesz, ja to na piwnicy też e, lubię inaczej mówić, bo jest nazwa, ale ja sobie mówię under, under, po prostu. Under, e, coś, co się znajduje pod. I krótsza nazwa, nie musisz tak długo mówić. Under, piwnica, piwnica under.
Understand.
B, E...
Nie.
B, A, B, A, S, E, M, N, I, T.
Tak. Tak.
No to chyba B, A, E, B, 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 A, E, S, M, N, T. Tak.
No, no, Tak, myślę, że tak by się mógł nazywać zespół taki undergroundowy, podziemi rapowy.
plus minus. <laughs>
Czy zdasz maturę w tym roku? Nie wiem, ale w aplikacji Quiz House możesz to sprawdzić. Pierwszy link w opisie, aplikacja Quiz House. Sprawdźcie!
Jak nazywa się najwyższa góra na świecie? Jaką ma wysokość i na jakim kontynencie się znajduje?
Najwyższą górą e, na świecie jest Mount Everest, który ma osiem tysięcy osiemset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza i znajduje się e, na pograniczu Nepalu z Chinami w Azji.
O, pięknie.
Strzelam, że pewnie gdzieś w Ameryce Południowej.
Nie strzelam, bo bym powiedział, że Antarktyda, ale to niekoniecznie jest kontynent.
To Mount Everest albo Mont Blanc, bo na jednej, na jednej byłem.
No.
Na jednej byłem, ale tylko ten, na samym dole, bo nie dałem rady wejść na górę.
Na jakim kontynencie się znajduje? To będzie któryś z biegunów? Nie.
Który z bilgunów?
Z bie, z
Bilgun jest jeden.
Nie wiem, jakaś Antarktyda pewnie, tak?
Czy chcesz mi pan powiedzieć, że pingwiny spinają się na góry?
No, czekaj, czekaj. Bo geografia to wiesz, to moja taka średnia strona. Ja kiedyś, poje ja kiedyś pojechałem, miałem jechać w góry, a pojechałem nad morze.
Bunkrów nie było, ale też było spoko.
Nie było, nie było.
no.
Gdzieś między Polską a Azją chyba. Coś w, tak w tamte, w tamte rejony.
Mm, to chyba Ural jest, co mówisz. Żeby dotrzeć do Polski, ja jechałem na ośle po, przez Ural, więc wiem, o czym mówisz.
Dobra, to jednak nie to.
A słyszałeś kiedyś o ośmiotysięcznikach?
No słyszałem, ale chyba nie, no zostawał, zostałbym przy tym siedmiu, siedmiu tysiącach trzystu.
Około sześciu tysięcy metrów nad, poziom, nad poziomem morza?
Jak sądzisz?
Nie mam pojęcia, pięć tysięcy metrów nad poziomem morza?
O, obniżacie poziom, tak?
Albo trzy tysiące osiemset, albo czterysta.
trzy i pół kilometra, coś takiego?
No na pewno ma, jest dziesięciotysięcznikiem, nie? Więc ma ponad dziesięć tysięcy metrów nad poziomem morza na pewno.
Aha.
Ile to dwie piąte godziny?
Godzina ma sześćdziesiąt minut. Eee, sześćdziesiąt na pięć to jest dwanaście, czyli dwadzieścia cztery minuty.
Wow, nice.
Mogę na to nie odpowiadać? Możemy um, przejść na następne pytanie?
Oczywiście, chociaż wolałbym, żebyś strzeliła.
To źle wygląda, bo liczę długo, a jak strzelę, to strzelę źle. Nie, ja, ja gram bezpiecznie.
czterdzieści minut?
No to dwanaście minut by wychodziło.
Eee, Pół godziny czy godzina?
Tak. Dwie piąte godziny, no.
dwadzieścia minut?
Jak to obliczyłeś? Nie obliczyłeś, dlatego ci nie wyszło.
No właśnie nie.
No spokojnie.
No sześćdziesiąt minut trzeba podzielić na pięć.
I to się równa?
trzydzieści może?
Jakieś piętnaście minut? dziesięć?
Trochę więcej.
dwadzieścia. Albo osiemnaście.
I wtedy mam sto dwadzieścia na górze i na dole mam piąteczkę, czyli...
No to dwanaście wychodzi.
sto dwadzieścia jak na pięć podzielisz? Jesteś w Bukareszcie. W jakim kraju się znajdujesz?
W Bukareszcie... To jest chyba Rumunia, nie?
Ładnie.
Bukareszt to nie jest jakaś Tajlandia? Coś takiego? Bukareszt? Mi się kojarzy z jakąś taką Tajlandią? Indię? Nie?
Nie odpowiem, bo nie wiem.
A jakbyś tak strzeliła?
Nie, nie strzelam. Gramy Bezpiecznie.
okay.
Mam wrażenie, że to jest podchwytliwe pytanie i mam wrażenie, że Bukareszt to jest kraj.
Może coś w stylu Mongolia? To brzmi jak albo coś w Afryce.
Węgry.
Norwegia?
Dobra, powiem Węgry.
Węgry?
E, albo Azja, albo może Europa gdzieś bliżej Azji?
Jakie znasz państwa na R?
Dobra, nie, nie mam, nie mam, nie mam zielonego pojęcia.
E, Rumunia.
Pa- Rumunia.
Tak.
Dobra.
Ale znasz jakieś inne państwa na R?
Rokoko, jeżeli to miasto. Znaczy nie miasto, tylko państwo.
Spoko. Rokoko całkiem spoko, ale to nie państwo.
<laughs> No. No.
Mi się kojarzy to w ogóle z Danią. Nie wiem czemu.
Danią?
Nie wiem, okej.
Byłem w Bukareszcie w Danii, tak? Tak to...
Nie, dobra, jednak, jednak nie, to tragicznie brzmi.
Co jest stolicą Chin?
Stolicą Chin, y, po polsku Pekin, ale po angielsku Beijing.
O Jezu, Singapur?
Szanghaj?
Jeszcze jest też Hongkong, fajne.
A, no to, no, to to drugie.
A jaką kapustę ostatnio jadłeś?
Pekińską.
Mm.
No.
Beijing?
Beijing, dokładnie.
Tak? Dobra, no to- No po polsku Beijing też.
A po polsku?
Czy to...
O, taki kosmopolitan z ciebie.
Nie, nie, no nie wiem, a to nie jest po polsku?
Nie, nie.
A to po polsku nie wiem.
Pięknie, dzięki wielkie.
Dzięki.
Zdałeś moim zdaniem na y, trójkę.
Wystarczy.
Bilguun, dzięki za poprowadzenie odcinka. Jak było?
No, dowiedziałem się, że wiedza wiedzy nierówna.
No, a my się widzimy co wtorek o szesnastej.